Ile znaczą dla nas dane określenia? Kilka dni.
Kilka dni to dla mnie tak 3-5 dni.
Dla mnie tak 2, 3. 5 to już dla mnie tak prawie długo mega.
No 5 to już taki limit.
2, 4 w sumie może.
K2 to jeszcze nie kilka.
Za chwilę. Tak pierwsze pomyślałam, że to na przykład 5-10 minut, ale na przykład czasami za chwilę to jest tak do pół godziny.
Tak, a moje za chwilę czasem jest kilka godzin. Mówię za chwilę i czasem rzeczywiście zrobię coś za chwilę, czyli tam za 5-10 minut, ale czasem zapomnę i to za chwilę to jest kilka godzin.
No zależy, czy to jest mega ważne w sumie.
No czasem jest ważne, ja zapomnę.
Później.
To już za kilka godzin, na przykład za 3 godziny, bo teraz nie, ale za chwilę tak.
Później to jest najczęściej w ciągu tego dnia. Że zrobię to później, czy na przykład może być 23, ale to zrobię. Niedługo.
Ej, to jest dziwne, bo to jest takie, co możesz użyć niedługo, że za chwilę, a niedługo możesz użyć, że na przykład za 2 miesiące. To też jest niedługo.
No właśnie, dla mnie to jest takie niedługo. Na przykład, że niedługo, nie wiem, coś tam zrobię, tylko pójdę na siłkę, to tak kilka miesięcy może być. Ile to dla ciebie parę lat?
3, 5.
Ej, no tak samo. Że 3 i 5 jest tak idealnie, bo 2 to nie jest parę. Niby para, bo 2, ale.
No niby para, ale.
<laughs>
<laughs>